Patrz, ciągnik stęka, kurwa, musiałem do piątego biegu przerzucić. Normalnie beton, nie? Taka glina. To zajebiście, to będzie rodziło. To ona się od tamtąd aż ciągnie. Jak od tej strony zacząłem orać, cały czas ta glina taka. Dobrze, niech będzie glina. Porobimy. Nawet nie myślałem, że tu taka glina będzie. No to już tak mam z półtora hektara. Ale, ale prędkość jest zajebista, nie? Szybciej nie da rady, bo no aż, aż, aż pióra się wyginają. No tak sucho. Ona jak będzie wilgoć, to będzie fajnie się orała. Teraz kurwa co? Klepisko, nie?